Wypychanie bioder obunóż z wykorzystaniem piłki Swiss Ball. W tym ćwiczeniu powinniśmy położyć się na plecach, ręce wzdłuż naszego ciała, nogi powinny być oparte o piłkę. Dodatkowo starajmy się, aby kolanka były lekko na zewnątrz, czyli lekko je rozszerzamy. Następnie spinamy mięśnie pośladkowe i próbujemy odepchnąć się stopami od piłki, tak aby podnieść biodra do góry. W tym ćwiczeniu musimy pamiętać, aby w trakcie podnoszenia bioder jak najmniej prostować staw kolanowy. Staw kolanowy powinien być cały czas pod kątem 90 stopni. Dodatkowo wykonujemy ten ruch do pełnego wyprostu stawu biodrowego i staramy się nie czuć w tym ćwiczeniu odcinka lędźwiowego. Wtedy mówimy właśnie o przeproście, który jest błędem.